To znów trzeba coś powiedzieć. Słuchaj, Stanski, naprawdę szkoda mi było, jak skończyła się relacja z Sokovem. Naprawdę wtedy yy, zazdrościłem ci tego, że tyle spędzałem z nim czasu. Brakowało mi tego, że już nie mogłem z nim grać. Tu szukałem osoby, na, na której mogłem się wyżyć, gadać. I dalej to najwyraźniej tak robiłem. Przepraszam za to. Przepraszam za wszystkie wyzwiska, jakie padały w twoją stronę. Obrazy. Pewnie mocno ucierpiał na tym twój wizerunek i wizerunek twoich ciuchów, które naprawdę są wygodne, mocne i się nie rwą. Przepraszam, że napierdzielałem się do twojej firmy. Wygląda na to, że przedszkolaki naprawdę są z tobą szczęśliwe i niepotrzebnie tego ruszałem. Dobrze, to tyle. Czekajcie na kolejny film z gameplay z Fortnite!